Bądź dla siebie własnym motywatorem, również trenerem personalnym i pamiętaj, aby właśnie każdego dnia pisać o sobie, na przykład przed spaniem możesz pisać 10 rzeczy, za które jesteś wdzięczny, albo na przykład 10 rzeczy, za które jesteś wdzięczny, że mogłeś je wykonać i wiesz, i po prostu bądź dumny z siebie, bo to jest bardzo ważne, bo powiedz mi, jak często na przykład dajesz sobie komplementy, albo jak często jesteś dumny z siebie. No jeśli naprawdę jest to rzadko, to powinieneś to zmienić i zauważysz, że będziesz po prostu miał te lepsze emocje, będziesz po prostu czuł się lepiej ze sobą, a dzięki temu będziesz też bardziej otwarty na różne jakieś rzeczy, bo będziesz też dostrzegał więcej rzeczy, więc to jest ważne. I również pamiętaj, że jak masz jakiś plan i właśnie chcesz po prostu działać, uczyć się, czy może budować coś i w momencie, gdy cały czas stosujesz się do tego planu, ale na przykład jeden dzień nie robiłeś tego i na przykład poszedłeś na imprezę, jesteś na siebie bardzo zły, wiesz, zamiast złościć się na siebie, staraj się po prostu powiedzieć sobie, że to jest ostatni raz i oczywiście, żeby to był ostatni raz, więc po prostu staraj się już tego nie powtarzać i bądź dla siebie po prostu wyrozumiały, przebaczaj sobie, to jest bardzo właśnie ważne, że nawet jeśli w przeszłości coś robiłeś niefajnego, ale teraz już tego nie robisz, no to bądź sobie, po prostu to zrób sobie tą przysługę i po prostu wybacz sobie. I również możesz właśnie pisać na przykład jakieś motywujące słowa, albo nawet jakieś nagrywać filmiki, które po prostu będą nawet motywowały ciebie i to będzie już bardzo fajne. Potem możesz się na przykład podzielić z ludźmi, to też może być dla nich bardzo pomocne, więc naprawdę staraj się każdego dnia być dla siebie motywatorem, być dla siebie trenerem personalnym, pisz o sobie, staraj się zwiększać swoją świadomość każdego dnia i naprawdę twoje życie będzie o wiele lepsze każdego dnia. Ja dziękuję za wysłuchanie, cześć.